No ja już nie mam siły, ja już chcę, żeby to było ostatnie gospodarstwo, dobrze? Bo ja dziś jeszcze samochód muszę umyć.
Dzisiaj mamy godzinę, wszystko zrobimy jak
O!
48 gospodarstw dzisiaj, 32 certyfikaty.
należy.
Dobry wieczór Państwu. Witamy w kolejnym, drugim odcinku Rzut Oka. W dzisiejszym programie będziemy Państwu prezentować, jak przygotować się na przyjazd agroturystów na wieś.
Jesteśmy komisją Bhp. Chodzi nam o dobro państwa. O to, żebyście państwo nie jedli za dużo konserwantów w swoich artykułach spożywczych oraz środków barwiących. Dbamy o jakość kartoflów, buraków i wszelkiego rodzaju wyrobów rolnych, czego zaraz Państwu tutaj damy przykład. I jeszcze taka uwaga, że za każdego robala w buraku bądź w jabłku każdy gospodarz dostaje dwa punkty premiowe.
Sprawdzić tę sprawę.
Jeśli uzbiera 100 punktów, będzie mógł pojechać na dwumiesięczny kurs obierania ziemniaków do Sochaczewa.
Żeby wejść do stodoły, nie wolno wprowadzać zarazków z miasta. Nie wolno. Każdy z nas musi być przygotowany. Proszę patrzeć, jak się należy ubrać, wchodząc do stodołu, do gospodarstwa rolnego.
Tak, ponieważ bakterie miejskie mogą zabić florę bakteryjną.
Wsi.
Tak obśmiewane swego czasu hasło rolniku myj jaja. Nie chciałbym, żeby nabierało tutaj jakiegoś sensu takiego humorystycznego, czy też jakiegoś innego niż ten zamierzony sens. I my właśnie będziemy pilnowali tutaj, w tym właśnie gospodarstwie, żeby jaja były czyste, żeby kartoflów nie spotykały żadne choroby, żeby buraki były robaczywe, a nie nie były robaczywe, tylko aby były robaczywe właśnie.
Nie, ale oczywiście. Kask to podstawowa ochrona głowy. Panowie, czy jesteśmy gotowi? Czy możemy przystąpić do penetracji stodoły? Generalnie chodzi o higienę. Jeżeli wchodzimy, obejście, musimy...
Nie możemy wnosić pomiędzy zboża grzybów, wobec czego musimy zachować się tak, a nie inaczej.
Tak.
I co my tu mamy, proszę Państwa?
To jest teleskop?
Oto główna izba stodoły. Tutaj znajduje się gigantyczny siennik po naszej lewej, po prawej brykiety sienników. Chwileczkę. Będziemy teraz, proszę Państwa, sprawdzać, czy zgadzają się wszelkie normy.
Nie, przede wszystkim miękkość siana musi być odpowiednia,
Miękkość siana sprawdzamy oczywiście, ale widłami.
ale widłami to potem.
Czy mamy widły? Jeżeli nie mamy wideł, możemy posłużyć się przyjacielem, kolegą. W tym celu proszę się rozpędzić i wbić głowę w siano.
Panie magistrze,
Nie, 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 to trzeba troszeczkę mocniej, kolego.
Ja pomogę.
Proszę chwileczkę, ja kolegę bardzo mocno popchnę, dobrze?
No proszę.
Raz, dwa, trzy.
I jak?
Czy miękkie siano jest?
Panie magistrze, mogę powiedzieć, że ono jeszcze musi sezonować się jakieś 2 do 3 miesięcy. Bo na razie nie możemy mieć zastrzeżeń, ale nie nadaje się do dalszego użytku, absolutnie. To to jest.
Tak. To jest cegła.
I czy ona ma tu leżeć tutaj?
Nie.
Idzie koza. Nie widzi. Patrzy na przykład na swoją przyjaciółkę. Idzie i się przywraca.
No właśnie.
Prawda? Złamie nogę i jest niepełnowartościowa.
Panie magistrze, aż się zdenerwowałem. Proszę zwrócić uwagę tutaj.
Proszę właśnie zwrócić uwagę na drabinę.
Czy pan to zauważył już wcześniej?
Tak, coś mi się zdaje.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
To jest, nie?
Proszę pana, to jest 12-szczeblówka. Czy na tą kubaturę mamy tutaj około 450 milionów metrów sześciennych kubatury? Wystarczy? Z tego, co mnie uczyli na SGGW, to powinna być tutaj 17, a nie ta 13.
Czyli drabina dwunastka jest niedobra. To nie, proszę państwa, panowie, nie można dopuścić do tego, żeby grabie leżały na środku stodoły, gdyż
Na środku. W związku z czym musimy złamać pierwszą regułę. Ja pójdę jednak po obuwie ochronne, bo tak być nie może, bo przypuśćmy, że pan sobie nadzieje się i koniec.
właśnie
Można sobie skaleczyć paznokieć.
Proszę.
Ale te buty są po prostu 3 prawe i 3 lewe.
No takie były.
No ale jak?
to podzielimy tak, ja wezmę dwa prawe, pan weźmie dwa lewe, a kolega weźmie lewy i prawy i jakoś spróbuje to założyć. Czy ja dobrze wyglądam, panowie? Czy to dobrze wygląda?
Nie, to jest coś tu nie tak.
Sprawdźmy.
Chwileczkę.
Nie, bo może, ale ja coś chciałem pokazać wam, koledzy.
Właśnie, niech kolega, może nad płomieniem.
Jest.
Czy to się nie da troszeczkę?
Proszę. Proszę.
Nie, nie, niech pan tutaj.
Ale nie, jest sposób. Nie.
Mocniej, mocniej. Może się da.
A może nożyk, masz nożyk, to wtedy tu pociągniemy.
Nie da rady. Niech pan może chodzi tak.
No,
Niech pan...
Nie, nie,
jeżeli są to...
Nie, to współmiernie, na przemian zmiennie stawia stopy.
inaczej. Nie, inaczej.
Na przemian zmiennie.
Najpierw tu, jak baletnica, tak.
Tak? Teraz jest dobrze, teraz.
Teraz jest...
I o
No też mam dwa
Nie, jak nie?
to chodzi.
lewe.
Dwa lewe ma. A co ja mam powiedzieć?
No co ja mam tak chodzić? Czy pan zwariował?
A czy pan jest jakąś fleją?
Panie inspektorze, no. Tak nie można chodzić.
Ale ja mam problem.
No i kto położył te grabie znowu?
No właśnie, no.
Drodzy telewidzowie, pamiętajmy, pamiętajmy, to jest cichy zabójca. Zajmijmy się teraz kartoflami, nazywanymi czasem ziemniakami.
Sunę, tak. Pan pomoże.
Proszę Państwa, czy to jest odpowiednie narzędzie do badania jakości kartofli? Otóż nie.
Do badania kartofli
Służy ten oto przymiar kartoflany, tak zwany regulator kartofla.
badamy teraz <clears throat> jakość ziemniaka, wielkość ziemniaka. Proszę zobaczyć, proszę spojrzeć na średnicę tego urządzenia. Ja teraz przepuszczę ziemniaki. Ten się nie nadaje.
Odpad, to jest odpad.
Ten niedobry.
Ten, pomimo że przechodzi poprzez nasz przymiar, jest zdeformowany. Przypomina mi kogoś, kogo bardzo nie lubię, więc też nie będziemy go jedli.
To niebezpieczny kartofel. Nie będę go nazywał po imieniu. On jest też niepotrzebny. Niech leci na pole.
Przerwana została bariera pomiędzy mną a stodołą.
Proszę Państwa, niebezpieczeństwo. W tym momencie, kiedy rękawica zerwie się, tą rękę należy włożyć do kalosza i tak z takim ochraniaczem
Do jakiegokolwiek ochronnego, tak.
To jest oczywiście tylko taki
należy chodzić.
Dziękuję.
doraźny środek tymczasowy.
To jest doraźny.
Należy mieć przy sobie około 400 par rękawiczek podczas pracy godzinnej w takiej stodole.
Panowie, czy w stodole w okularach jest bezpiecznie?
Proszę przesunąć. I gra pan z niebezpieczeństwem. Proszę zobaczyć. Tu. Ten moment nieuwagi mógł kosztować tego młodego człowieka, naszego, jednego z naszych ekspertów życia, nawet wypalenie mu dziury w twarzy. Prawda?
Pan chciał mnie zabić.
Ależ broń Boże, chciałem panu uratować życie.
Spadłem na widły, proszę pana.
Ja sprawdzę, proszę Państwa, odporność dachu stodoły na pieruny.
To proszę uważać.
Ja kolega chce wywołać piorun.
Proszę Pana, do tego potrzebne by były 4 surowe kartofle. Musiałbym je zjeść natychmiast, ale nie jestem głodny.
Oj, musiałby pan jeszcze zjeść pudełko zapałek, żeby to sfermentowało i wtedy mógłby pan wywołać piorun.
Tak, naturalnie.
Rozumiem.
Ale skupmy się na teoretycznym aspekcie. Dobrze, bardzo proszę, bo już wystarczy, bo ja już znowu to...
Jeżeli po obejsciu pląta się na przykład mały kotek, A ktoś jest uczulony na sierść kota, to cudownym jakimś zrządzeniem losu trzeba to zwierzę zamienić na przykład w psa, prawda?
Można.
I wtedy jesteśmy już nieuczuleni na zwierzęcą kocią sierść.
Mhm.
Oczywiście, żeby dobrze wypocząć na wsi, ale wieczorem kulturalnie porozmawiać, musi być stolik.
Świetlica. Świetlica jest taka świetlica.
Musi być świetlica. Ten stolik, proszę zwrócić uwagę,
O Matko Boska.
stoi tutaj już przygotowany na agroturystów. I to jest bardzo ważna rzecz,
Przy nim można usiąść,
gdyż każdego wieczora można sobie przy herbacie kulturalnie odpocząć i pooglądać film, na który teraz Państwa serdecznie zapraszamy.
odpocząć, pograć.